Witam Państwa z wiadomościami z serwisu wielkiebudowanie.pl. Jak co tydzień się spotykamy. Gorąco jest tym razem w budownictwie i w rzeczywistości, w powietrzu, ale również coraz cieplej robi się na rynku. Czerwiec ma wyraźnie lepszą koniunkturę niż przez ostatnie miesiące, co nie znaczy, że jest to tutaj jakiś wielki przełom. No, jakby nie patrzeć, jesteśmy w końcu w szczycie koniunktury. Ale bardziej interesuje nas to, jak rosną zamówienia na budowy domów, a te wyraźnie się już w tej chwili poprawiają. I dzisiaj temu tematowi chcemy poświęcić najwięcej miejsca w drugiej części. No, jest poprawa, natomiast tak jak na rynku budowlanym, tak również tutaj nie jest to taki przełom, na jaki oczekują firmy. Można jedynie powiedzieć, że no już gorzej po prostu nie będzie. Raczej to budownictwo powinno z tego dołka wychodzić. Zapraszam Państwa na wiadomości. Mamy najwięcej inwestycji od stycznia bieżącego roku, czyli można powiedzieć, że lepiej już w tym roku nie będzie. Jeśli popatrzymy, ile firmy mają zleceń tak zwanych wyprzedzających, to się okazuje, że tylko 33% firm jest do dyspozycji inwestorów w czerwcu. Reszta ma już zamówienia na kolejne miesiące. Można by na tej podstawie sformułować wniosek, że budownictwo znów jest w szczycie sezonu. Tu jednak są dane mniej optymistyczne, bo inwestycji nowych jest o 36% mniej niż przed rokiem, ale jest także mniej firm na rynku i firmy mają znacznie mniejsze brygady wykonawcze. Brak ludzi do pracy, zwłaszcza specjalistów, skutkuje bardzo małą operacyjnością firm. Praktycznie małe i średnie firmy zajęte są najwyżej na dwóch inwestycjach, ale coraz częściej prowadzą tylko jedną, bo brakuje im ludzi do pracy. Mówimy więc o firmach, które same dostosowały się do słabego, małego rynku. W drugiej połowie czerwca mamy duży popyt na usługi ociepleniowo-elewacyjne, dekarskie i wykończeniowe. To aż 40% zamówień całego rynku. I coś, co powiało dużym optymizmem, rosną zamówienia na domy prywatne. W czerwcu odnotowaliśmy drugi miesiąc wzrostu zamówień na domy prywatne, co jest już wyraźnym sygnałem, że inwestorzy prywatni, którzy mają środki na budowę domu, już przestali się obawiać wojny, braku materiałów, wysokich cen.
A przynajmniej już te zjawiska nie są dla nich barierą. Wniosek jest też taki, że jeśli pojawią się preferencyjne kredyty, to w przeciągu następnego pół roku liczba inwestycji w domy prywatne i mieszkania raczej się zwiększy. Jeśli chodzi o inwestycje regionalne, to oczywiście najwięcej ich jest w województwie mazowieckim, małopolskim i śląskim. I to te województwa wyraźnie odstają dodatnio ponad inne w Polsce pod względem nowych inwestycji. Za to bardzo zła sytuacja jest w województwie opolskim, gdzie udział nowych inwestycji spadł nawet poniżej 1%. Nadal jest trudna sytuacja finansowa w firmach, występuje niska rentowność prac, a w niektórych branżach nawet brak opłacalności dla niektórych rodzajów prawnych firm. Także średnie obroty w firmach wciąż są niskie w stosunku do ubiegłego roku, za to rosną już szybko zarówno płace w budownictwie, jak i ceny usług, co wskazywałoby na nagły wzrost koniunktury. Tak jednak nie jest, a powód jest raczej wręcz tragiczny. Brakuje ludzi do pracy, co generuje wzrost kosztów pracy i przekłada się także na ceny usług. Do tego zbliża się obligatoryjny wzrost płac minimalnych, co zmusza firmy do zweryfikowania całej siatki płac. Zatem cieszy fakt, że rynek poprawia się, że znów budujemy budynki i że to rośnie, ale po wielkiej zapaści z ubiegłego roku i pierwszych trudnych miesiącach w tym roku, to myślę dopiero początek wyjścia. Jednak bez środków unijnych i braku inwestycji samorządowych oraz dostępnych kredytów inwestycyjnych daleko nie zajedziemy i tego wzrostu raczej nie utrzymamy. A dzisiaj czas powrócić do zamówień na budowy domów prywatnych. To taki papierek lakmusowy, co dalej w budownictwie się dzieje, jak wyglądają inwestycje prywatne. I to jest bardzo ważna informacja, co na tym rynku wydarzy się też w najbliższych miesiącach. Czerwiec przynosi już nie tylko taki poziom zamówień jak w ubiegłym roku, ale mamy już od ostatniego tygodnia nawet tendencję wzrostową. Jak widać na wykresie budowy domów, ostatni tydzień to jest wzrost tych zamówień, więc widać, że coś jednak się dzieje w pozytywnym kierunku. Jak rozmawiamy z inwestorami, którzy tutaj nas pytają, czy już budować, czy nie budować, czy czekać, czy brać kredyty, czy jeszcze poczekać z tymi kredytami, no widać, że jest część inwestorów, o których mówiliśmy już Państwu w innych naszych odcinkach, którzy wstrzymali się w ubiegłym roku z budową domów właśnie ze względów takich, że bardzo szybko rosły ceny, nie było materiałów budowlanych, ciężko było je dostać, rynek był bardzo niestabilny, no i nie wiadomo było, co dalej się będzie działo z inflacją. Dzisiaj, kiedy ta inflacja zaczyna spadać, już nie jest tak duża, jak była. Do tego jakby ludzie się przyzwyczaili do wojny na Ukrainie. Ona ciągle jest dla nas niebezpieczna, ale nastąpił taki stopień stabilizacji. No i podaż materiałów budowlanych już jest na takim poziomie, że raczej na żadne z nich nie trzeba czekać. Do tego ceny materiałów budowlanych wyraźnie przestają rosnąć. One jeszcze rosną, to nie jest ten poziom, gdzie możemy mówić o tym, że one już nie rosną. One rosną, ale to tempo wzrostu jest coraz niższe. Ono może nawet spaść za chwilę poniżej 10%. No, w czerwcu wzrosły nam wyraźnie ceny usług, ale jak podejrzewamy, jest to raczej taka korekta przed wzrostem płac minimalnych. Firmy porządkują siatki. Do tego no, w niektórych branżach na tyle spadły marże, że te marże trzeba było poprawić. No, najszybszy taki ruch to jest podniesienie cen usług i to się właśnie dzieje. Tym bardziej, że rynek budowlany prawdopodobnie w czerwcu będzie najlepszy od stycznia bieżącego roku. Tak więc wracając do tych budowy domów, to wszystko powoduje, że inwestorzy, którzy się wahali, wracają do inwestycji na budowy domów, pomimo że jakby oferta kredytowa nie jest jeszcze taka, która zachęcałaby do brania kredytów na budowy domów. Natomiast no, zazwyczaj są to inwestorzy, którzy finansowo już byli do tego przygotowani. Jeżeli się okaże, że w lipcu kredyt, bezpieczny kredyt 2% będzie mógł zostać nawet przez jakąś część inwestorów wykorzystany, no to sądzimy, że za około pół roku zamówienia na domy prywatne wyraźnie jeszcze wzrosną. Natomiast raczej to nie będzie już niższa koniunktura na domy prywatne niż w ubiegłym roku. Ale popatrzcie Państwo na drugi wykres. To jest wykres pokazujący, jak wyglądają zamówienia na domy prywatne na przestrzeni ostatnich miesięcy. Ten rok, czyli to jest bordowa linia w porównaniu do ubiegłego roku, czyli niebieska linia. Największa strata na budowach domów była w styczniu i lutym. To widać też, z jakiej wysokiej gałęzi żeśmy spadli w ciągu 2022 roku, skoro w styczniu, lutym, kiedy jest szczyt zamówień na domy prywatne, no spadliśmy wówczas prawie o 50%. Także jest to duży spadek. Dopiero w marcu już nam się tutaj linie krzyżują, więc ten poziom zamówień jest bardzo zbliżony do tego, jaki był w ubiegłym roku. I tak utrzymuje się to właściwie teraz do czerwca, ale ponieważ jesteśmy dopiero lekko za połową miesiąca i widać, że zamówienia na domy prywatne rosną, wobec tego zakładamy, że ta krzywa bordowa jeszcze się podniesie do góry, czyli będzie tych zamówień no przynajmniej tyle, ile było w ubiegłym roku. Tutaj jak popatrzycie Państwo na 22 rok na lipiec, mieliśmy taki wzrost zamówień. To był czas, kiedy trochę już się wszyscy otrząśli po informacjach z Ukrainy i ci, co już mieli takie ciśnienie na budowę domów, bo mieli ruszać wiosną, niektórzy z tymi budowami ruszyli. Stąd w lipcu mieliśmy taki wzrost tych zamówień. Liczę na to, że jednak w lipcu w tym roku również ten wzrost będzie postępował, ale w kolejnych miesiącach No nie będzie już takiego spadku, jaki mieliśmy powiedzmy od września do grudnia ubiegłego roku. Zamówień będzie mniej, bo zawsze druga połowa roku te zamówienia są mniejsze, ale nie w takim stopniu, jaki był w 2022 roku. I popatrzmy jeszcze na wykres naszych zysków i strat do ubiegłego roku. I tu, jeżeli popatrzycie Państwo na branżę budowy domów, no to ta strata nadal wynosi 34% właśnie z uwagi na ten styczeń i luty, gdzie zamówień na budowy domów mieliśmy o połowę mniej niż w ubiegłym roku. No i sądzę, że kolejne miesiące będziemy te straty trochę nadrabiać. Natomiast to, co powiedziałem na początku, raczej nie jesteśmy w stanie zwiększyć zamówień na budowy domów. Nie ma takich możliwości inwestycyjnych, takich warunków, żeby one jeszcze w tym roku wzrosły powyżej tego poziomu, który mieliśmy w roku ubiegłym. Co teraz w czerwcu wydawałoby się, że to się poprawia. Także no, ja sądzę, że jeśli chodzi o budownictwo w ogóle, to jeszcze przyszły rok, pierwsza połowa przyszłego roku, niektóre branże, zwłaszcza te, które są odpowiedzialne za wykończenia, one jeszcze będą w bardzo trudnej sytuacji. Prawdopodobnie najszybciej podniosą się branże murarskie, zbrojarskie, ciesielskie, roboty ziemne, prace terenowe, czyli to wszystko, co w styczniu będzie związane z wznoszeniem budynków na tym pierwszym etapie. Natomiast reszta branż, no może być dla nich to jeszcze trudniejsze półrocze pierwsze niż to, które jest w tym roku. To również dotyczy branż instalacyjnych. Popatrzcie Państwo, jaka tutaj jest nadal strata zamówień w tej chwili, a ona może być jeszcze większa, tym bardziej, że no, mamy takie informacje, że te programy ekologiczne, które funkcjonują, no jednak nie działają tak, jak pewnie rząd by chciał. Ludzie często nie mają pieniędzy, żeby wyłożyć te środki. Sądzę, że dopóki są tak drogie kredyty jak w tej chwili, tak kosztowne, to nawet te programy, które są korzystne dla inwestorów, one nie będą działać w pełnym wymiarze. Wiele osób jeszcze będzie się wstrzymywać przed jakimikolwiek działaniami inwestycyjnymi powiązanymi z programami ekologicznymi. Tak więc cieszy nas to, że budowa domów ma taką szansę na mniejszy spadek niż to, co zakładaliśmy na początku roku. Natomiast to nadal będzie bardzo niski poziom zamówień na domy prywatne w tym roku i tego raczej nie uda nam się zmienić. Jak Państwo widzieli, małymi kroczkami wychodzimy z zapaści. Druga połowa roku będzie na pewno bardzo ciężka dla firm budowlanych, dla wielu branż. Natomiast jeśli chodzi o budowy domów, powinniśmy być na troszeczkę lepszym poziomie niż w ubiegłym roku, w tej drugiej połowie. Natomiast, no tak jak Państwo widzieli, ta strata będzie. Będzie tych domów zamawianych będzie pewnie mniej niż było w ubiegłym roku i odbije się to na branżach w przyszłym roku, przynajmniej w pierwszym półroczu, na wszystkich branżach wykończeniowych, na wszystkich branżach, które nie są odpowiedzialne za wznoszenie budynków, bo te już powinny wiosną poczuć różnicę. Jeśli sprawdzi się kredyt bezpieczny 2%, no to tym bardziej te zmiany nastąpią. No i oczywiście w międzyczasie jest wiele, wiele niewiadomych, jak wybory, kto będzie rządził, jaka będzie dalsza polityka, czy zostaną uwolnione środki z KPO, czy dostaniemy środki unijne, jak będą rozdysponowane, czy dalej samorządy będą cierpieć na brak środków i tak dalej, i tak dalej. Jest mnóstwo niewiadomych i mnóstwo takich rzeczy, które mogą bezpośrednio wpłynąć na wielkość zamówień w budownictwie. Tutaj można nawet mnożyć to. W przyszłym tygodniu nie spotkamy się. Jadę troszeczkę odpocząć, ale spotkamy się już na podsumowaniu czerwca za 2 tygodnie. Zapraszam więc Państwa za 2 tygodnie na nasz program. Do zobaczenia.